Pielęgnacja skóry noworodka, wizyta patronażowa. Jak wiemy, skóra noworodka jest bardzo delikatna i wrażliwa, dlatego wymaga szczególnej pielęgnacji. Problemy skórne u noworodków są dość powszechne, ale na szczęście większość z nich jest przejściowa i można je łatwo rozwiązać. Oto kilka wskazówek, które chcę przekazać rodzicom podczas wizyty patronażowej, aby pomóc im w pielęgnacji skóry ich pociech. Jakie są najczęstsze problemy skórne u noworodków? Przede wszystkim trądzik noworodkowy. Drobne, czerwone krostki, które pojawiają się na twarzy, szyi i pleckach. Zwykle ustępują samoistnie po kilku tygodniach. Jeżeli trądzik jest intensywny, można przetrzeć go wacikiem z oktaniseptem. Potówki. Małe czerwone plamki, które pojawiają się w fałdach skóry, na przykład pod paszkami, w pachwinach lub na szyjce. Są wynikiem przegrzania dziecka. Warto nie przegrzewać naszego malucha i pozbyć się jednej warstwy ubrań. Ciemieniucha. Żółte, łuskowate plamy na głowie. Można je usunąć delikatnie czesząc szczoteczką pod włos i z włosem, a główka powinna być nasmarowana oliwką, aby łatwiej nam się wyczesywało ciemieniuchę. Sucha skóra. Skóra noworodka może być sucha i łuszcząca się. Ważne, abyśmy ją regularnie nawilżali, przynajmniej dwa trzy razy dziennie, delikatnymi kremami, oliwką lub olejkiem ze słodkich migdałów. Odparzenia. Są to zaczerwienienia i podrażnienia skóry najczęściej występujące w okolicach pieluszki. Dbajmy o higienę i regularnie zmieniajmy pieluchę oraz nawilżajmy skórę malucha. Nie będziemy wtedy walczyć z odparzeniami. Jak mogę pomóc rodzicom w pielęgnacji skóry noworodka? Wyjaśniam, że większość problemów skórnych u noworodka jest normalna i przejściowa. Odpowiednia pielęgnacja może pomóc w ich rozwiązaniu. Doradzam, aby malucha kąpać w ciepłej wodzie, nie gorącej, najlepiej dwa trzy razy w tygodniu. Używać delikatnych środków myjących przeznaczonych typowo dla noworodka. Po kąpieli delikatnie osuszamy skórkę dziecka miękkim ręcznikiem. Regularnie także nawilżajmy skórę dziecka delikatnymi kremami lub olejkiem. Najlepiej po kąpieli, ale także w ciągu dnia. A jak pielęgnować skórę w okolicy pieluszki? Regularnie zmieniajmy pieluchę. Maluchy same się o to dopominają. Dokładnie oczyszczajmy skórę dziecka przy każdej zmianie pieluchy. Zastosujmy krem przeciw odparzeniom, jeśli skóra jest zaczerwieniona lub podrażniona.
Jeśli problemy skórne u dziecka są uporczywe, nasilają się lub towarzyszą inne niepokojące objawy, na przykład gorączka, płaczliwość, wtedy proszę, żeby rodzice skonsultowali się ze swoim lekarzem pediatrą. Zachęcam rodziców do obserwowania skóry dziecka i reagowania na jej potrzeby. Wizyta patronażowa jest doskonałą okazją, aby porozmawiać z rodzicami o pielęgnacji skóry noworodka i udzielić im cennych wskazówek, aby mogli się cieszyć każdym dniem. Wszystkiego dobrego, cześć!